Alleluja. Przychodzimy z odwagą tronu łaski, aby przyjąć łaskę Ci, Duchu Święty. Modlę się, aby Twoja łaska dzisiaj okazała się, żebyś pokazał, co chcesz dzisiaj, w jaki sposób chcesz głosić ten temat. Modlę się o to, żeby postawił Twoje anioły w koło. Powiedziałeś, że anioł pański zakłada obóz wokół tych, którzy się boją Ciebie, niesiesz wybawienie. Modlę się, aby dzisiaj poruszył się, modlę się, abyś postawił ochronę dzisiaj yy, i abyś sam głosił się. Modlę się, aby ten temat był, Ojcze, prosto z Twojego serca pochodził i aby yy, był przedstawiony jasno, zrozumiale i abyśmy mogli zobaczyć bogactwo, które jest w Słowie Bożym, które nas poucza, które nam pokazuje i tak dalej, i tak dalej. Chwała Ci, Jezus, oddajmy Ci chwałę, cześć, dziękuję Ci, Królu Królów i Panu Panów, Jezu Chryste, że Ty jesteś mocny i będziesz obficie dzisiaj działał. Alleluja. Dzisiaj chciałem na chwilkę, króciutko powiedzieć taki jeszcze jeden temat e, zatytułowany Demony wyganiajcie. Demony wyganiajcie pochodzi, jest to nakaz Pana Jezusa włączony do tak zwanego, jak my to rozumiemy, wielkiego nakazu misyjnego. Można sobie otworzyć. Ja dzisiaj nie mam czasu i nie będę otwierał słowa, ale można sobie otworzyć Marka szesnaście i tam jest napisane o tym, więc demony wyganiajcie to nie jest współczesny nakaz jakiegoś tam, wiecie, zbzikowanego pastora, który stwierdził, że tak powinniśmy robić, tak, jakoś jego widzimisię. Jest to jawny nakaz Pana Jezusa. Chciałbym, żebyśmy się skupili na tym wyganiajcie demony. Kiedy patrzę na Słowo Boże i kiedy Chrystus pojawił się w ciele, przyszedł w ciele do Izraela mniej więcej, nie będę się tutaj kłócić, dwa tysiące lat temu, mniej więcej plus minus, różne są daty. Zauważcie, że świat biegał, świat ówczesny Izraelitów biegał w kółko, zszokowany, zdziwiony. Ich usta, tak jak Biblia mówi, że kiedy ta moc i mądrość Chrystusa przychodzi, że wszyscy przed nimi usta zamykali. Tak często może to obserwować, że ludzie nie mieli odpowiedzi. Jezus e, zaczął nakazywać tym demonom, które sobie, tak się im wydawało, bezpiecznie żyły w świecie izraelskim, prawda, ówczesnym, ponieważ religia faryzeuszów odeszła, Odeszła od nawet tego, co Stary Testament mówi, powprowadzała przez ten okres, szczególnie niewoli babilońskiej, różne, różne dziwne tradycje, miszny, talmudy, e, różne mistyczne, wiecie, mistyczni rabini tak zwani, czyli wiemy, jak słyszymy mistyczni, to znaczy, że jest to związane, wiecie, z przesądami, magią i tak dalej, różne kabalistyczne dzieła powstały, tak Księga Zohar i tak dalej. I właściwie nie obserwujemy, że jakakolwiek moc działała w Izraelu poza wcześniej widzimy pod jeszcze Starym Testamentem Janem Chrzcicielem. I zobaczcie tutaj tą ciekawą rzecz, że Jezus chodzi i wygania demony. To było dla nich, jak oni patrzyli na wyganianie demonów w Izraelu. No, kiedy Jezus wyganiał demony, nikt, zobaczcie, w odróżnieniu od dzisiejszego czasu, czego nie powiedział. Już mówiłem to w poprzedniej całej serii na ten temat, czy chrześcijanin może mieć demony. Czego i, i, współcześni Izraelici, ci ludzie, którzy na to patrzyli, co Jezus robi, czego nie powiedzieli? Co powiedzieli, a czego nie powiedzieli? Nie powiedzieli nigdy, nie ma czegoś takiego jak demon. Nie ma czegoś takiego jak szatan. Zauważycie, przez całe, przestudiujcie całą Ewangelię, przestudiujcie całe dzieje apostolskie. Tam nie ma człowieka, który by powiedział, że nie ma demonów, nie ma szatana. W dzisiejszych czasach żyjemy, kiedy przez jakiś okres czasu, przez stulecia powstawały różne doktryny w stylu racjonalizmu, w stylu e, oskrobania Biblii, z jej ponadnaturalnowości. Powstawały różne kościoły światowe, które na oparciu o ten temat działały. Ale zobaczcie, że ówczesny świat izraelski dobrze wiedział, że są demony. Jaki był problem? Kilka problemów tam jest. Przede wszystkim nie było Chrystusa, przede wszystkim nie było mocy Ducha Świętego, przede wszystkim nie było autorytetu nad tymi demonami i co ciekawe, skąd wiemy, że nawet faryzeusze w jakiś tam, jak widzimy, nie we wszystkich przypadkach, w jakichś skrajnych przypadkach funkcjonowali to tak jak dzisiaj jest, bo dzisiaj służba uwolnienia, wiecie, jest oddelegowywana do jakiejś tam, wiecie, niszy, do jakiegoś, wiecie, zamknięcia tam, wiecie, gdzieś do szafy, gdzieś usunięcia tego, żeby nikt nie widział. I z czego to wynika? Z takiego samego poznania, jakie mieli faryzeusze. Ja już mówiłem, faryzeuszom się wydawało, że jak ktoś ma demony, koniecznie to zaraz będzie się pienił, lewitował i kręciła mu się trzysta sześćdziesiąt stopni głowa w koło. Prawda? To jest obraz przeciętnego człowieka. Czy oni nawet wierzą w to, czy nie, to jest jeszcze kwestia zapytania. Ale to nie jest, nie jest do końca prawdą.
W ten sposób mogą manifestować się pewne typy duchów, ale nie wszystkie się tak manifestują. Ale nie o tym chcę mówić dzisiaj. Zauważcie jedną ciekawą rzecz. Oczywiście Jezusowi jedni biegali zachwyceni i to tak zawsze jest z człowiekiem. Jedni biegali zachwyceni, bo Jezus zaczął wyganiać demony. Dziwili się, o, z mocą, nakazuje im i słowem mocy, nie jak faryzeusze, nie jak faryzeusze, którzy tam, wiecie, różnie sobie to wytłumaczali, o wiesz, tam tutaj dziesięciny zapłacić, będzie wszystko cacy, prawda? Albo tutaj pójdziesz do świątyni, ci wszystko to zejdzie. To są takie gadki szmatki. Gadki szmatki, niepokryte nigdzie w słowie. Wiecie dlaczego? Ponieważ, i do tego właśnie ten króciutki, naprawdę w Duchu Świętym temat, demony wyganiajcie. Jedni ludzie biegali zachwyceni, ponieważ zauważcie tę sytuację, była kobieta zgarbiona, która miała ducha w sobie, ducha takiej niemocy, to się niemoc nazywa. To jest taka niby choroba, ale to jest taka, powodowała właśnie ten stan. Inne osoby miały różne typy duchów, czytamy o duchach, które powodowały stany, które w dzisiejszej medycynie nazywają się, wiecie, no typu głuchy, głuchoniemy, człowiek e, ślepy, prawda, czy ślepy, czyli dzisiaj po, po, w medycynie jakiś niewidomy będzie, prawda, i tak dalej, i tak dalej, różne, różniste. E, I zobaczcie podejście Jezusa i podejście współczesnego Kościoła, prawda? Jezus co nakazał? Jeszcze raz przytoczmy Marka szesnaście. Marka szesnaście, e, ten fragment szczególnie tam jest od chyba Marka szesnaście, tam od siedemnaście do osiemnaście chyba jest głównie. Zobaczcie, Jezus nakazał demony wyganiajcie. Co sugeruje nam w tym krótkim kazaniu? To jest do przemyślenia. Co sugeruje nam, że demony wyganiajcie? To znaczy, że demony same nie wychodzą. To jest jeszcze dodatkowy argument do tego całego zestawu. Polecam każdemu przesłuchanie około trzynastu czternastu części, czy chrześcijanin może mieć demona. Do tego zauważcie, Jezus nigdy nie powiedział, zauważcie, to, to jest to, co chciałem powiedzieć, jasno to zaakcentować. Jezus nigdy nie powiedział, przyjdźcie do mnie, a demony same wyjdą. Zauważcie, przez całą Biblię nie znajdziecie tego, bo wiecie co? Bo wtedy by Jezus nigdy demonów nie wyganiał. Wystarczyłoby, żeby Jezus, do Jezusa ludzie przyszli, to demony same wychodzą. Ale współczesny Kościół tego nie widzi. Tak jak faryzeusze ślepi siedzą po tych różnych synagogach, po tych różnych zborach i mówię tu niestety również o, szczególnie o zielonoświątkowcach, charyzmatykach, którzy, dlaczego nie mówią, bo oni powinni wiedzieć lepiej. Że baptysta nie wie, to jest jedna kwestia, prawda? On nie jest ochrzczonym w duchu, ma teologię, jakieś tam tradycje.
Jakiś tam, ma jakiś tam ułamek doktryn, które są dobre, resztę ma wszystko pokręcone. Ale dziesiątkowiec, charyzmatyk myśli, że Bóg od nas wymaga więcej, prawda? Nigdzie w Biblii nie znajdziesz, nigdzie, przejrzyj Biblię wzdłuż i wszerz, przejrzyj cały Testament, może przejrzyj listy, nie znajdziesz nigdy takich dwóch rzeczy. Po pierwsze, nigdy Jezus nie powiedział, przyjdźcie do mnie, a demony automatycznie z was wyjdą. Dlaczego? Bo zawsze było tak, że Jezus mówi, idźcie i wyganiajcie demony. Będziecie stąpać po wężu i żmii, wszelkie silne przecież i uczyni wam krzywdy. Ale to oznacza akcję, to oznacza nieautomatyczność. Nie ma dużo, że w chrześcijaństwie automatycznie, to co masz automatycznie? Kiedy przychodzisz do Jezusa, to i, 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 i wierzysz w to, kim, kim, on, kim On jest, wierzysz w to, co dokona na krzyżu, wierzysz w Jego osobę, wierzysz, że jest Mesjaszem, posłanym od Boga, że jest Bogiem, który przyszedł cię odkupić, że może wybaczyć i wybaczył wszystkie twoje grzechy, jeśli to przyjmiesz, co masz automatycznie? Grzechy wszystkie są wybaczone. Ale wszystko inne musisz wziąć przez wiarę. A zatem zobaczcie, nigdzie Jezus nie sugerował. Przejrzyjcie Biblię, są różne wersety, tak jak powiedziałem. E, jeden taki, ostatnio też sobie tak jeszcze raz czytałem, czy to czytałem wiele, wiele razy e, w ciągu ostatnich kilku lat. A tam jest taki moment, e, nawet oczywiście, e, kiedy ludzie zobaczyli, że w mocy Jezusa, w Jego imieniu jest uwolniono demonów, często ludzie przynosili ludzi różnych, w różnych stanach zdemonizowania, czy był to był lunatyk, czy był to różne inne rzeczy, czy rzeczy niewymienione w Biblii i tak dalej. Tam taki jest fragment, może sobie to takie studium tego zrobić, gdzie co czytamy, że jakiś tam gościu przychodzi z synem i, i do, do apostołów przychodzi on i, i jakaś wrzawa się tam robi, Jezus podchodzi, mówi, co jest grane, tak, w dzisiejszym języku. No oni mówią, że przynieśli do, taka i taka sprawa, przyszli do apostołów, żeby wygonili demona, a oni nie mogli. Jezus tu mówi im, wtedy do apostołów mówi o plemię niewierne i przewrotne, prawda?
Niewierne i przewrotne. Niewierne chodzi o niedowiarstwo, o brak wiary, że Jezus może wygonić demony. Przewrotne chodzi o odstępstwo od Słowa Bożego, odstępstwo od życia w Duchu Świętym, odstępstwo takiego chodzenia, poruszania się w Duchu Świętym i w Słowie Bożym, prawda? W prawdzie Słowa Bożego. A więc Jezus później co powiedział, zgromił? Demon dopiero wyszedł. Nigdzie, powtarzam i rzucam wezwanie każdemu, nigdzie w Biblii Jezus nie powiedział, przyprowadźcie ich, żeby mnie przyjęli, żeby uwierzyli we mnie, a wtedy demony automatycznie wyjdą. Zawsze było, zawsze było, demony wyganiajcie, chorych leczcie. To samo z chorobami. Jacyś ludzie, jeśli przychodzą do Boga, czasami się zdarza, czasami to jest bardzo rzadki odsetek, że ludzie przychodzą z chorobami, przyjmują najpierw Jezusa, zauważcie to, zaznaczając to, i Bóg dokonuje czasami automatycznie, uzdrawia ich na przykład jakieś choroby, albo na przykład niektórzy przychodzą do Jezusa, e, idą, biorą chrzest wodny i na przykład podczas chrztu wodnego czasami jakieś takie świadectwo możecie znaleźć, że Bóg kogoś od czegoś uzdrowi, ale normalnie jak to działa, bracia i siostry? Tak samo jak z uwolnieniem. To, że przychodzi do Jezusa, nie automatycznie uwalnia się od chorób. To, że przychodzi do Jezusa, powoduje, teraz mam otwartą, a, teraz mam otwartą drogę, teraz mam otwarte niebiosa, teraz wszystkie obietnice Biblii są dla mnie i co muszę zrobić? Zaaplikować je. Ponieważ Izajasza pięćdziesiąt trzy co mówi? Że w ranach Chrystusa, w ranach Chrystusa, sińcach Chrystusa, bo tam jest takie e, słówko